Wiśniewska.
No i o tym pewnie też jest właściwie w zasięgu ręki. No i o wyborach samorządowych, które już wiemy, 21 listopada się odbędą. Czy ten termin ma jakiekolwiek znaczenie? Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Słuchamy. Tylko prośba o ściszenie radia, dobrze?
Oczywiście.
Świetnie.
Proszę panią, co do akwaparku, to uważam, że rzeczywiście ten projekt nie wchodzi w grę.
Proszę ściszyć radio, bo inaczej się nie dogadamy.
Ten projekt, proszę panią, w ogóle jest poniżej, poza możliwością takiego miasta jak Bydgoszcz. To po prostu naprawdę, naprawdę, wszystko musi mieć swoje ręce i nogi, nie można w ten sposób. A dla mnie, wie pani, to jest tylko i wyłącznie zwykła kiełbasa wyborcza. Ja podziwiam tutaj pana prezydenta <laughs> w jego wysiłkach aktualnie, żeby po totalnej klapie z brakiem poparcia Platformy zrobić wszystko, żeby no po prostu Bydgoszczan przekonać do siebie. Niemniej jednak no, szanse tego pana w tym momencie są przez brak poparcia głównej partii są praktycznie nikłe i próbuje on wszelkich sposobów, żeby to poparcie osiągnąć, począwszy od mieszkań dla młodych ludzi, poprzez właśnie akwapark, a skończywszy no, na tej nieszczęsnej Zawiszy, na tym nieszczęsnym klubie, proszę panią. Co do tego klubu, proszę państwa, to po prostu płakać się chce, bo taka tradycja, taki klub z tradycjami, śmieje się z nas cała Polska, począwszy od tego hydrotworu, który tutaj nam prezydent zafundował z Włocławka, tego klubu, który tutaj przeniósł, który okazał się totalną porażką. Teraz poprzez to, że tyle milionów złotych zostało wpompowanych z budżetu miasta, ponad 6 milionów w ten klub. I ten pan, proszę, moim zdaniem nie ma żadnej legitymacji, a tym bardziej ten pan prezes, który jest z rękawa tego pana prezydenta wyciągnięty, do zgłaszania wniosku o upadłość tej spółki. Nie ma żadnego prawa moim zdaniem.
No w momencie, kiedy nie ma płynności finansowej, to nawet będzie miał chyba obowiązek złożyć taki wniosek.
Dlatego, że proszę panią, tak, pani redaktor, z tym, że trzeba brać pod uwagę jedną zasadniczą kwestię. 97% udziałów należy do miasta i proszę panią, to jest po prostu wina tych, kto tworzył tą spółkę? No miasto tworzyło.
A kto wyrywał krzesełka? No przecież nie miasto.
Tak, proszę panią, i oczywiście się zgodzę z tym, że to krzesełka wyrywali bandyci, chuligani i należy ich ukarać. Ale proszę panią i szanowni państwo słuchacze, jak można w ten sposób oszukiwać piłkarzy, którzy grają dla tego klubu? To co ma im teraz, należy im powiedzieć, że żegnamy wszystkich piłkarzy, żegnamy wam, dziękujemy wam za grę, idźcie do domu albo idźcie do innych klubów. Proszę panią, Szanowna pani redaktor, no to jest nie do pomyślenia. Ja już spotkałem się z komentarzami na stronach piłkarskich. Po prostu śmieje się z nas cała piłkarska Polska. Po prostu Zawisza jest znowu na językach i naprawdę, moim zdaniem, króciutko powiem, aktualna władza już w tej chwili nie ma żadnej legitymacji, żeby podejmować decyzję o likwidacji czegokolwiek. Muszą się odbyć nowe wybory i nowy prezydent zadecyduje i chyba też Rada Miasta, bo chyba w tej sprawie też ma jakiś głos, prawda?
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.
Mamy maila od Zawiszaka, od pana Tomka. Stowarzyszenie Piłkarskie, gdy zakładało spółkę z miastem, to mogło się zebrać w tydzień i przegłosować statut. Teraz nie mogą się zebrać, bo po prostu nie chcą. Przyjęli taktykę, że przeczekają do wyborów prezydenckich. Wszystko się rozbija o to, że jak oddadzą prawo do herbu, to kibice nie będą mogli handlować pamiątkami, a co za tym idzie, stracą duże dochody, napisał pan Tomek. 52 345 50 90, drugi numer końcówka 60, pik małpa radio pik.pl i SMS pod numer 70906. Treść poprzedzamy słowem PIK. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, Irek z Bydgoszczy. Tu wszyscy, pan prezydent i tam ci jego radni, którzy go popierają, twierdzą, że aż 61 tysięcy bydgoszczan podpisało tą listę, jeśli chodzi o akwapark. Ale z tego co ja wiem, to Bydgoszcz nie ma 61 tysięcy, tylko ma przeszło 300 czy 350. To jest w sumie raptem tylko 1/6.
No dlatego między innymi pewnie radni nie zgodzili się na budowę akwaparku.
Innych, no wydaje mi się, że to jest, mówiąc tak trochę po młodzieżowemu, trochę trefna inwestycja.
Na takich zasadach.
Jeśli chodzi o Zawiszę, to pani redaktor, moje zdanie jest takie. Jeden nie może podjąć, nie mogą podjąć decyzji, bo się w ciągu tygodnia nie mogą zjechać. 2 tygodnie dla nich to jest zbyt krótki czas. Drugi pan mówi, że on nie ma innego wyjścia, tylko podpisać ten. No skoro miało być tak dobrze, to czemu jest tak źle? Przecież budżet przed sezonem był uchwalany, to miało być ponad 2,5 miliona, czy prawie 3 miliony złotych. I co, oni teraz nawet na wyjazd nie mają na autokar dla piłkarza, ale ktoś przecież jeszcze będzie musiał tym piłkarzom wypłacić odszkodowania. Czy oni tylko potrafią walczyć o stołki?
Dziękuję uprzejmie. Pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiam.
52 345 50 90, drugi numer końcówka 60, pik małpa radio pik.pl i SMS-y pod numer 70906. Treść poprzedzamy słowem PIK. Dzień dobry.
No, proszę pana, czy ja dostanę się może na antenę w tej chwili, czy nie za bardzo?
Już pan się... No dostał się pan.
Aha, więc ja mam do pani takie, chodzi mi w ogóle, jestem kibicem Zawiszy od 80 roku. Mało już jest takich ludzi w tym mieście.
No bez przesady.
No ja sam wiem po sobie, no jest, w moim wieku akurat nie ma za dużo ludzi, którzy uczestniczą aktywnie w życiu kibicowskim, chodząc, jeżdżąc od Kupy lat na ten klub, czyli ponad 30. Ja mam takie pytanie do pana Konstantego Dąbrowicza i do jego przydupasów.
Znaczy, mam gorącą prośbę. Jeżeli jeszcze raz pan w ten sposób się wyrazi, to od razu zrywamy rozmowę. No bo też jakiś poziom tej rozmowy musi być.
No dobrze, no to mam pytanie do pana Konstantego Dąbrowicza. Dlaczego robi wszystko, dosłownie wszystko, żeby rozwiązać sekcję piłkarską klubu Zawisza Bydgoszcz? Od samego początku, jak tylko został prezydentem, zaczął robić ludziom po prostu pod górkę. Przywlókł do Bydgoszczy hydrotwora, zmienił nazwę stadionu na stadion miejski, gdzie od zarania, od powstania tego klubu był to stadion związany z klubem wojskowym Zawisza Bydgoszcz. <clears throat> Obecnie wymyślił sobie, że ogłosi upadłość spółki, zamknie stadion dla drugoligowych piłkarzy, podpisując przy tym umowę z Lechem Poznań, jako że stadion zastępczy dla drużyny Lecha występującej w Lidze Europejskiej. Jeżeli stadion nie spełnia jakichkolwiek wymogów bezpieczeństwa, to z jakiej okazji podpisana jest taka umowa? Organizuje się imprezy lekkoatletyczne, a odmawia się wejścia kibiców na drugoligowe mecze piłkarskie. To jest takie pytanie do pana Konstantego Dąbrowicza, a teraz z zupełnie innej beczki. Kilka lat temu na stadionie tutaj naszych kolegów z ulicy Sportowej była sytuacja, gdzie kibic Polonii rzucił butelką z benzyną w sektor kibiców Apatora Toruń i gdzie jeden osobnik z Torunia został poparzony. Czy wtedy został zamknięty stadion Polonii Bydgoszcz? I czy większe szkody przyniosło to, co działo się w tej chwili na meczu z Widzewem Łódź? Owszem, było to złe, bo to każdy normalny kibic neguje, nie powinno do tego dojść. Każdy o tym dobrze wie. Czy gorsze było to, co stało się wtedy na stadionie Polonii? I dlaczego nie zamknięto stadionu Polonii, a zamyka się stadion dla kibiców bydgoskiego Zawiszy?
Jak rozumiem, tam chyba wtedy znaleziono, prawda, osobę, która to zrobiła.
Dobrze, ale jak z tego, co ja się orientuję, to teraz w tej chwili w tym mieście również trwają zatrzymania kibiców, którzy byli na meczu z Widzewem.
Owszem.
I teraz jest porównanie. Nam się stadion zamyka, a na przykład stadionu Polonii się nie zamknęło. Ale tam został ranny człowiek.
Tutaj też byli ranni ludzie, wie pan?
No, ja też nie słyszałem, żeby ludzie byli ranni.
A nie słyszał pan, a ja słyszałam.
No to bardzo dziwne.
Nawet policjant był ranny. Dziękuję bardzo.
No dziękuję bardzo, do widzenia.
52 345 50 90, drugi numer końcówka 60, pik małpa radio pik.pl i SMS-y pod numer 70 906. Treść poprzedzamy słowem pik. Dzień dobry. Halo?
Ktoś się chyba rozłączył, ale mamy drugi telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Parę słów, jeżeli można mi pani.
Witam pana. Bardzo proszę.
Oczywiście było to skandaliczne, to zamieszanie na Zawiszy, pani, to przede wszystkim zadymę zrobiły klub ŁKS-u z Widzewem. Jak pani doskonale się wie, powinna wiedzieć, ale chodzi mi o, chciałem nawiązać do wypowiedzi poprzednika. Zgadzam się, wie pani, w 100% z nim, co powiedział, że jeżeli stadion Zawiszy pewne jakieś ma mankamenty, może ma, został zamknięty przez policję, to śmiem twierdzić, wie pani, że 70, 80, 90% stadionów w Polsce powinno być natychmiast zamknięte. Łącznie z niektórymi, wie pani, z Ekstraligą. Dlatego myślę, że decyzja policji, wie pani, jeżeli powiedzmy była nawet <clears throat> uzasadniona, to mi się wydaje, że prawo jest nierówne we wszystkich klubach i to jest dyskryminacja i to robione jest pod kogoś. Także rzeczywiście, chcąc być obiektywny, trudno to obiektywnie zachować, wie pani.
Wie pan, myślę, że jest, bo jeszcze tam była kwestia tej umowy na rezerwowy stadion dla Lecha, tak? Dobrze pamiętam?
To prawdopodobnie też, wie pani, ale mówię, że inne standardy obowiązują tu w Bydgoszczy dla policji, a inne standardy w ŁKS-ie, w Krakowie, wie pani, czy w Warszawie, etc., etc.
To też?
Także to prawo się tak nagina i...
Wie pan, przez cały tydzień byliśmy pośmiewiskiem tak naprawdę.
No
Te obrazki z tych zamieszek obiegły.
ale pani, a nie było pośmiewiskie na przykład krwawe zajścia w Krakowie, gdzie setki kibiców leżało.
Ale nie mamy co się porównywać i licytować, prawda?
Ja oczywiście, że nie, ale nie zamyka się, pani, klubu i się likwiduje.
Bo to trudno licytować.
Po prostu nie ma przyjemnej atmosfery władz miasta, wszystko. No po prostu, takie moje zdanie jest. Proszę bardzo.
Dziękuję uprzejmie.